Uhuhu.
O nie.
Bo rusza się tam coś.
Ale slow motion jest jakieś.
No, takie straszne. To jest masz
No.
No.
O. Ej, idzie Nexus.
Jo.
Ale on ma... Next. To nie tuber.
On się zbliża.
<laughs> Nexu.
On się zbliża.
O, Przemek nagle przyszedł.
O, Przemek, kurwa,
Wow, ale Przemek.
No jestem.
Przemek. Ty kurwa żyjesz.
Przemek has been kicker.
<laughs> No. Ale slow mo.
To on taki wielki się robi.
No, jeszcze większy będzie.
Nie zesraj się. Ty! Przecież on bierze tę mapę taką na hita.
No jo.
Ej, on, wiecie, że on to wszystko robi.
Jo, jaki wielki.
Ja! Mi się w ekranie będzie mieścił zaraz.
Ojo.
Monster, kucnij, kucnij.
Pierwsze. Ej, kurwa, on
Nie!
To ja kucnę,
idzie do mnie.
Bo nic nie widzę, jak będę miał kucnięty.
ale ty też kucnij.
Ej, patrzcie sobie, ej, patrzcie to.
Kucnij, monster, kucnij. On się na mnie
Czemu on kucnął?
Ojo.
gapi, on się na mnie gapi, pomocy.
Patrzcie na so. O kurwa, wielkie to.
Ej, on się na mnie gapi. Ej, na mnie się gapi.
On się na mnie gapi, pomocy. Oj, oj.
On się na mnie gapi, co wy pierdolicie.
Już po mnie.
Ej, ale on jest duży, ja pierdolę.
Ej, on...
Ej, on się patrzy na mnie.
Nexus is been bullet.
Oj, oj.
I bin bullet bitwy.
Oj.
Ej, kurde.
Co on robi? On chce pionem przybić, chodź tu.
Oj, nie, nie, ja nie chcę od tego piony.
Chodź, ziomuś.
Oj, nie.
O nie.
On coś mówi?
Jo.
Strzeżcie się!
XD.
Trzeci.
Po co mi napisy?
Czuję głód.
Cześć, czuję
Good.
<laughs>
I'm is Groot.
O nie.
Nie, Nexus się kurwa, ja pierdolę.
<laughs>
Nexus, Nexus,
Ja wielki.
On nas wciągnie jak spaghetti.
chodź tu, kurwa. No się gapisz, kurwo, mam ci przypierdolić zero kopa na łeb?
Dawaj, dawaj. Ty jako jedyny
No i co mnie
Oj, oj.
możesz kilofa używać.
dotyka? Au!
Dokładnie.
A chuj ci w dupę!
Ty jako jedyny możesz kilofa używać. Ej, Łokieto, on koronawirusa pokazuje jako Łokieto.
O nie.
Ej, on mi zaraz łokieta
Ej, ej.
Jo!
O kurwa, dostałem!
Ale mi
Oj,
Ej, on mi
przyjebał, ja.
oj! Twój statek się zniszczył.
przypierdoli.
Besix. Ale mam ping.
Ej, bo...
Tak mi przypierdolił, że lecę 102 metry, jak Kamil Soch.
Oj, oj.
Ej, gdzie ja ląduję?
Kurwa, mnie gdzieś wyjebało i ja się uczyłem.
Mi się włosy zbugowały, pokczam.
Witaj na imprezie.
Ej, Iron Man ratuje.
Aha.
Plecaka odrzutowego.
Mnie też, ej, bo mnie Iron Man.
Ej, Iron Man w ogóle. O,
Aha.
On dał plecak.
mam plecak.
Ej, dostałem plecak, co kurwa?
Galaktus nie może pochłonąć punktu zerowego.
Galaktus
O co chodzi?
Masz chwilę, nie?
nie może... A chuj ci w
Aha.
Ej, masz chwilę, co nie?
dupę, nie to czemu tam. Ej, bo on chce nas zjeść, kurwa.
I aha.
Ej, on chce nas zjeść.
I co ja muszę zrobić? On mnie łapie. Czemu mnie łapie?
On mnie łapie.
Gdzie?
A mocy?
On mnie łapie.
Chuj, a ja się zbagowałem i ja lecę poza mapą.
A nie, nie złapał mnie.
Coś.
Ej, ja też poza mapą.
Ja też. Ja też.
Ja też.
A co on robi?
Kurwa! Wyproszę! Mhm.
O kurwa, mocy.
O nie, Kevinek.
Uuu, nie marnuję czasu.
Kurwa, ej, bo ja mam 3 FPS-y.
Okej, odczyty energii szaleją.
I co? Masz 3 FPS-y?
<laughs>
Tak.
Biedny Pisix nie ma FPS-ów.
Dokładnie.
<laughs> Ej, on jest...
O nie, i znowu Kevinek powróci?
Ej.
O nie.
O ile się nie mylę, jeśli Galactus nadal będzie tak szybko pochłaniać punkt zerowy, całkowite załamanie rzeczywistości nastąpi za...
Kurwa, on jest rozgralki tą ręką. Odejdź.
Cofam ciągle dalej i dalej.
Nieważne, chodzi o to, że musimy ruszać.
Ja tam chyba wchodzę do tej kulki.
Nie masz.
Umiesz prowadzić busa bojowego, nie?
Ja lecę za kulką.
Mi ta kulka chyba wsysa.
O,
Zaczynamy teraz
Ej, no mnie teraz też
mnie też znowu.
O nie.
wysłał. Mnie też.
O Jezu.
Aha, no i ten, no.
Ej, bo ja mam 0 FPS-ów, panowie.
Biały.
Wow.
Tak, o.
<laughs> Tak, szalejemy,
Szalejemy, szalejemy.
Ja mam boxer.
szalejemy.
Ja mam białego.
Ała, jak jasno.
Aha.
Jezu.
Aha.
Czemu tu jest tyle busów?
Ała, mój...
Czemu ja w środku? Ja mogę schodzić.
Ej, ja mogę chodzić, ja też.
Ja też mogę.
Też możecie chodzić?
Jo.
No.
Mhm. Tylko ja mam pierwszoosobową kamerę.
Aha.
Ja mam swojego skina z pierwszego.
Ej, czy wy też macie pierwszą...
Ja tak, mam skina z mojego.
No dobra, pozwoliłem sobie trochę pomajstrować w waszej
Mam mojego skina.
Ja też mam.
rzeczywistości.
Zobaczcie w
Czy wy też macie...
Nic wielkiego, później mi podziękujecie.
dół sobie. Bo nie zobacz w dół, tam skin jest twój.
No zobacz, sobie w dół.
Gdzie?
Zhakowałem całą tę waszą
Ej, no!
No zobacz w dół jakby.
pętlę czasową, stworzyłem kilka
Ej,
No wiem, że będziemy
Aha, no.
miliardów klonów
czy wy też macie
kierować busem, nie?
busa bojowego
pierwsze... Ej,
Wow, pierwsza osoba.
i zmieniłem je w potężne bomby.
czy wy też macie pierwsze...
No.
Co?
Musimy nakłonić
Ja.
Wow.
Galactusa, by pochłonął jak najwięcej
Ale nie można kucać, szkoda.
Ej, wiecie co jest
busów,
Ej, jak on jedzie?
najlepsze?
zanim upora się z punktem zerowym.
Że tutaj jest wyższy.
Ej, ten Thanos, jak tam miał, Nexus, o.
Spadłem.
Jeśli wszystko pójdzie dobrze,
Tu jest.
A jak
No, Nexus.
otworzy się portal, który odeśle
Ile busów.
Gdzie ten Nexus?
go tam, skąd przybył.
Gdzie ten Thanos?
Ej, czemu go ps... Ej, ja mogę kucać, ja nic nie widzę.
Ej, patrz, drony bojowe.
Ej, Iron Man się z nim idzie napierdalać.
Urocze, wiesz, miałem nadzieję, że będzie powód, by wypróbować działa laserowe busa bojowego.
Mi się tak zdaje. Chyba z nim idzie Iron Man. Nie, Iron Man to kurwa.
Wypróbuj.
Ej, mogę strzelać do tych botów, ja
Iron Man.
Aha.
chcę.
Aha.
Ej, co jest?
Wow.
Co nie?
Ej, ja mogę strzelać.
Ja mam bus bojowy.
Ej, co jest?
Ja mogę strzelać.
Ej, każdy może strzelać?
O, byłbym zapomniał, lasery
Pierdolę do niego.
Jo.
nie zranią wielkoluda, ale z dronami
No.
Ej, ja mam jakiegoś
powinny rozprawić.
Ja
Ja strzelam.
laga, ja tak lecę dziwnie.
Ej, bo ja...
Ej, dlaczego ja mam strzelać?
Kurwa.
Ja do niego strzelam.
Do tych
Ja
Lecę do niego.
typów.
mu strzelam prosto w oczy.
Ej, ja gdzieś strzeliłem! Ja gdzieś strzeliłem i to go zraniło.
Ja mu...
Czy to fajny event?
Proszę, masz dryg.
Fajny event, fajny event.
Uwaga,
Strzelaj celnie i spróbuj nie
Aha, trzeba w boty
kurwa, no.
eksplodować.
strzelać, ale czemu tak dziwnie się strzela w to?
Lasery biją, ja pierdolę.
To dziwnie się strzela w to.
A?
Ej, ile tych botów jest?
Jezus, dużo.
Jak ci się nim kieruje? Nie miałem okazji go przetestować,
Wypierdala, o kurwa, ej, typa jeszcze.
Ej, ja nie umiem trafić w te boty.
więc może prowadzić się trochę jak
Ej, śledzi mnie, ja pierdolę.
<laughs> Też nie umiecie trafić w te boty?
autobusowy.
Na S, ale to nie jest, żeby tego chuja wielkiego tutaj.
No, próbuję.
To mnie ściąga do środka.
A, kurwa, złapał mnie.
Jak ja zginę tutaj.
On mnie ściąga do...
No, to będzie...
Ej, mnie łapą chce walnąć.
O kurwa, i on tak
Au.
Podziwiam entuzjazm, ale przypominam, że kierujesz
spierdolił, że ja mam cały czerwony ekran.
<laughs>
bombą, więc uważaj trochę.
Aha, kurwa, pierdolę.
A nie, opanowałem chyba, jak się strzela w tego.
Ja też.
Ej, nie, dobra, teraz jest S.
No, opanowałem, to jest.
No, S jest.
Ale fajnie się strzela.
Ale ile tego jest?
Jezu, ile tego jest?
Dobra, nie umiem trafić.
Ile ich tu?
Ludzie, tak.
No ile tutaj ich 10 chyba co najmniej.
Jezus, 50.
Jo.
Ej, zabiłem wszystkie S.
Oj, oj.
Ja mam cały ekran diamentowy.
No, to po nas już teraz.
Piękny widok. I zły znak.
Dobra, jest. To
Ej, te botów jest za dużo.
Musimy odciągnąć go od punktu zerowego.
Tak, takie akcje tylko u Budynia, więc proszę go zasubskrybować.
Okej, ale jaja.
O.
Nie panikuj, ale wydaje mi się, że cię zauważył.
Ale ja nie panikuję, wydaje mi się, że się
Hej, blondatku, mam tu busa, który troszkę się przegrzewa.
O, koronka.
O.
Ej, u mnie tory jest pełno.
Ej, tor, no.
Przekieruję twój niezwykły wóz wojenny.
To, o nie. Ej, on mi zaraz tym młotem zajebie.
Dobra.
Ej, pomóż,
Istny
<laughs>
kurwa.
jarmark.
Dobra, to.
<laughs>
Kierowco, zabieramy cię na jego ramię.
Ej, on mnie złapał.
A ja nie złapał.
Po prostu leć dalej na północ i postaraj się nie panikować.
O,
Okej?
Czemu w palca?
ej, bo ja lecę do niego. Ej, ja tylko ja.
Czemu w palce? Tylko a
Ja do środka wleciałem.
Zła wiadomość?
Ej, bo ja wleciałem komuś do busa.
Galactus na pewno chce cię dopaść.
Aha.
Dobra wiadomość.
Ja też.
jak wleciałem komuś do busa?
A ja do środka.
To nieźle.
Ja mu do środka wleciałem.
Dobra, no to jazda, to jazda.
Ej, czemu taka muzyka jest? Ej, macie też tę muzykę?
Jo.
<laughs> Nie no, myślałem, że będzie gorszy event, tak szczerze wam powiem.
<laughs> No ja też, ale nie, nawet spoko. To tutaj bardzo spoko event.
No najlepszy nie jest. Najlepszy nie jest, ale...
Ale też fajny. Pierwszoosobowy event, fajny.
No, a tak dzieci dołożą, fajnie.
No, no.
No.
A tu da się, jak tu da się zginąć? Ja 120.
Mój battle bus jest też uszkodzony.
Znaczy mogę mieć więcej, ale ja ustawiłem 120.
Mój battle bus jest uszkodzony mocno.
Wow, wykrywam sporo robotów.
Mój też, mój cały jest zaharatany.
Mój też.
Mój też.
Ej, Bokobrody, myślisz, że możesz nam pomóc?
A to u mnie się kopni.
A, no u mnie też.
O, Wolverine.
U.
To jest Wolverine.
No.
Wolverine.
Jakiś kot do mnie przyleciał.
O, znowu pierwsza osoba.
Mój skin. O nie, do jego gęby wpadam chyba.
Chyba złapał przynętę.
O nie.
Zabierzmy cię stąd.
Ja też.
Jeśli to zadziała, wszyscy wrócimy,
No tak, ja chcę uciekać, ja chcę uciekać.
Ej, tam, czemu tam autobusy wpadają po prostu wszystkie?
skąd przybyliśmy. A jeśli nie, no cóż, nieźle się
No ja też zaraz padnę.
O, mnie też nie wpadam.
bawiliśmy, no nie? Tak czy inaczej, dobra robota.
Nie wpadam.
Oj, oj, wpadam.
O, też lecę.
Oj, oj, oj.
Ej, czemu ja stoję? Ej, mam laga.
Aha.
Jak ja patrzę pod siebie, ej, zobaczcie pod siebie.
Ja też mam.
Ja nie.
Ej,
Ej, no ja też! Uciekłem, Xa.
Mam laga. Też uciekłem. Aha, i to pewnie te autobusy to są bomby czy coś.
ja też.
No właśnie.
Jo.
Nie, to niemożliwe!
Nie, ja nie wiem, to chyba. Czego zniszczy?
Jo.
Niszczy. <laughs> Tu chodzi. Epilepsji dostaniesz.
Udało się.
To nieźle.
Dziękuję, kierowco.
Wielki lift.
Dziękuję ci, Ro. Ej, ja mogę tańczyć.
I pewnie będzie nowa mapa teraz.
Będzie nowy.
Będzie. O! Telefon.
Znowu pierwsza osoba.
Znowu Jonesy. W garniturku.
A ja jestem...
Aha!
Ja mam czarny ekran.
Co się dzieje?
Ja mam czarny ekran.
To jest.
Jonesy!
Rusi.
A nie mówiłem?
Skąd ty widziałeś?
A, bo był w tamtym sezonie, Jonesy.
Ja mam czarny ekran.
O!
Ja mam łączenie.
Ładowanie. Dobra. I chyba nowa mapa będzie.